Krzychu, to fajne ujęcie będziesz miał, będzie potęgowało to jeszcze.
Ni chuja, nie będzie potęgowało.
Nie będzie. Jak nie?
W miejscu, a najlepiej jest w ogóle tam.
Ale jak na dach się przewróci spód, żeby cały ująć to stąd, nie?
Kurwa, że nikt flagi nie wziął. Jeszcze żeby wjechać, to trzeba fajnie klatką za kurwa.
A macie apteczkę?
Hubert, przy samym drzewie, nie?
Apteczkę tam też ma.
Nie jest potrzebna wtedy apteczka.
Nie no, to teraz to już jest chuj!
No to da,
Patrzę na.
No to jak to dawaj.
to pas zapnij.
To nie wjeżdżaj, ty!
Ja tylko zerknę.
Ty, bo tutaj, a tu coś robiliście, bo coś tak jakoś płaściej.
Nie, zapadło. Ja to zerknę w jednym miejscu. Ej, jest dobrze, kurwa. Od tej garbu, od tego jest kurwa tak, nie? Tam to nie widać.
Na hamulcu powiedz mu, żeby jechał.
Hubert, delikatnie.
Na hamulcu!
Ej, koła!
Koła! Koła w lewo.
Na hamulcu powiedz mu.
Delikatnie na hamulcu, bo zaraz będzie na pionie, nie?
Ręczny sobie pomagaj.
Ręcznym. Pomału go przetrzymaj na.
A pas zapiął?
Gaś silnik!
Dobra, dawaj drugie. Gaś motor!
Silnik gaś!
Gaś go! Dawaj auto szybko, dawaj auto szybko, kurwa, bo mu olej wycieka, ej!
Chodźcie go postawimy. Dawajcie go postawimy szybko.
Auto tu na ten.
Ty, to ręcznie machamy, póki nikt nie podjedzie, można
Odpinaj mu ten, Ira, odpinaj mu sznurek do góry.
Siedź, Hubert, nie wychodź, siedź!
Dawaj, Czarek, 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 dawaj, Czarek!
Dawaj auto szybko! Dawaj auto tutaj.
Albo ten, no bo żeby mocny samochód.
Ira, Jarek, ciągnij mu na to. A nie, w tamtą stronę.
Dawaj kinetyka drugiego.
Rzucaj tutaj.
Ty, jednym wezmę, żeby postawić i chuj.
Nie dzięki. Odejdź. Kurwa. Odejdź lekkim, żebyś nie wyłapał, ja spróbuję złapać.
To nawet tu by mógł podjechać i go pociągnąć, żeby go postawić.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Nie drzyj się tam, tylko siedź!
Dobra, stój!
Chujowo tak do góry kołami siedzę.
Pierdolił się. Ja Chodź, cieszy. Kurwa jebana.
Halogeny poszły się jebać, sam wróżyłem.
No,
Ale kurwa, kto takiego filmu nie będzie miał?
Hubert!
Kurwa!
Stań na koło! Stań na koło!
Stanąć?
Łap!
Nie chcę w łeb dostać.
Stań raz na koło!
Stań na koło i mi to podaj.
Bo muszę napój jakiś podać, bo się zgrzał. Ale jak ty będziesz pił, to ci nosem wyleci.
Hubert, zejść tam do ciebie, zrobić ci zdjęcie.
Nie byłaś, bo już cię poczepili.
No, tylko weź się teraz przesiądź odwrotnie tam, kurwa.
Tak.
Żeś głową w dół zaraz nie wyjechał.
To teraz już normalnie siada.
Arkadio, żyjesz? Cieszę się!
Ty, ale co to za życie?
Życie mu się do góry nogami przewróciło.
Jedzie.
Wyłącz wentylatory sobie. Jak?
Jak?
Co?
To jeszcze potrwa z pół godziny, nie pękaj!
On na poniedziałek już jest zrobiony. Dawaj do tyłu.
Ty, a masz dla mnie numer do tej...
Czekaj zdjęcia, czekaj. Uważaj, Hubert, niedługo będziesz na kołach.
Pierdolno,
Może niedługo będziesz na kołach.
No ty się Dombak nie wyjebiesz.
Co?
Ty się nie wyjebiesz.
Tak, ale jak ja nie wyjadę stąd?
Wiesz czemu my się wypierdalamy?
No bo jest tyłu nie macie, no.
Przód zakluczył.
Podłączacie, kurwa, strzelać!
Już jesteś podłączony.
Ej, chodźcie, bo trzeba sekurować, bo ja to co on zrobi. Nie podłaź tam pod ten samochód, bo odpuści cię zmiażdży.
Spokojnie.
Dawaj, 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 dawaj. Dawaj.
Dobrze i...
Dawaj.
Tak jak teraz, dobrze.
Ty, halogeny są, Hubert!
Dawaj. Dawaj.
No! Trzymaj się!
Dawaj.
Powoli teraz, powoli. Powoli.
Pomału. Pomału. Weźcie go. Stop.
Poczekaj, niech mu olej nacieknie, on się odpali i pojedzie do przodu.
Stop i trzymaj.
Halogeny są!
Hubert, staraj się odpalić.
Jeszcze nie!
Jeszcze nie.
Niech brzegi ścieknie. Kurwa się zgrzałem. Hubert! A weź mu powiedz, żeby trochę cofnął teraz.
Pokaż tam pięknego ryja.
Hubert! Hubert! Weź na luz!
Daj to tu, niech to ludzie zobaczą.
Ej, odejdźcie stamtąd.
O, niech go popuści.
Irek do tyłu.
Nie...
Popuść go trochę.
Pomału.
Schowaj głowę teraz.
Do tyłu. Tak, pomału do tyłu. Stop. Nie odjeżdżaj. Trzeba go albo popchnąć, albo wyciągnąć.
Boli głowę.
Dawaj, Czarek, masz rury.
Daleko ma skręconej nie poleci.
Chodźcie do tyłu.
Hubert, Hubert.
Hubert, staraj się odpalić samochód.
Poczekaj, kurwa, nie krzycz naraz. Hubert, wbij te piąty bieg.
Już jest dwóch, kurwa.
Wbij te piąty bieg. Hubert, słuchaj mnie.
No.
Jak odpalisz, będzie miał wysokie zajebiście obroty czy coś, to puść sprzęgło na tej piątce, żeby go zadusić.
Dwóch na dach nie poleci. Dwóch i pół, no.
To nie na piątce, na niższym biegu.
Na piątce, żeby zgasł.
Zobacz, na piątce.
No i raz przecież się na to, kurwa, to nie.
Tak?
No dobra.
O!
Jest olej w silniku. Dobra, niech on go zostawi. Niech on go nie odpala. Dajcie jeden samochód, kinetyk pod przód i trzeba go wyprostować.
Przodu. Ty, no. Nie pociągnie z przodu, kurwa, wyciągnąć go?
Stójcie tak. Dajcie linę i go do przodu troszeczkę.
Ciągnij. O, halogenki zostały.
Masz to linę?
Nie no, jeden się łamał.
Kurwa ty, napierdalali mi się mrówki do nogawki.
I raz. To wy tak kawałek po dachu?
No. Jest na pewno nie.
Napierdala po ryju. A to może na dach?
Ty, dobrze, że blachy wracają.
No.
Blacharka prawie zrobiona, tam będzie trzeba przy szybie puknąć.
Aha.
A, to
Ale Arkadio, kurwa, jesteś boski. <laughs>
Dajcie jakiś sznurek.
Chłopaki, sznurka dawać!
Grubo?
Pierwszy dach, kurwa, zajebisty!
Ale wiesz, jakbyś miał lepszy ten zderzak, to by się poleciał.
Ja wiedziałem, że polecę.
Za szybko, wiesz co, za szybko zjeżdżałeś. A patent na to, żeby się nie wyjebać, to jest taki, że trzeba stronę zapierdalać.
Ale ja chciałem tak.
Aha.
Będą lepsze filmy.
Jeszcze jeden.
Bogdan! Kurwa, mało. Podczep go!
Druga lina jest koło drzewa tutaj. Tu jest druga lina.
To drzewa.
Nie, to...
No nie, tyle cofnę. No podczepiaj!
No do czego, kurwa?
Trzymaj to czas.
Nie, to
Nie dojdzie, chyba że
siedź tam, bo mi
Siedź tam.
Ty, no ale mi gorąco jest, kurwa.
spadniesz na łeb, kurwa. To wyjdź tam i siedź tam.
Ja tutaj bardziej stałem na gorąco.
Kurwa.
Na dachu poleci.
A można tu zjechać, żeby się nie wywrócić na dach?
No kolega zjechał, to tylko stójkę zrobił, nie przewrócił się.
Kurwa, szybko, bo te jebane mrówki mnie tu.
Świecą!
Zahamował.
Świecą!
Nie, nie zahamował.
Ty, chuj z tymi rasa uchwytami, kurwa.
Dobra.
Sekla nie przechodzi.
Dobra i raz.
No żartuję.
No.
On nie żartuje.
A nie wiem, bo jeszcze on nie dopiął.
Nie, bo tu nie przechodzi ta sekla jest.
No jak Przychodzi, ja zakładałem, kurwa, Bogdan.
A.
Nie wiem, bo tym motorem to gówno przecież zrobić.
Widzicie, to zrobię na przykład, nie? Wzrokiem wezmę, mówiłem, nie?